Cześć, w tym wideo pokażę Ci, jak zainstalować i skonfigurować bardzo sprytną wtyczkę do, do Twojego sklepu postawionego na WordPressie na woocommerce. Wtyczka ta, e, można powiedzieć, uatrakcyjni sam proces e, zamawiania w Twoim sklepie oraz e, uczyni go bardziej przejrzystym, tak? E, co mam na myśli? Standardowo, gdy składasz zamówienie, tak jak tutaj u mnie na stronie, mamy po lewej stronie dane płatności, dane zamówienia oraz metody płatności, tak? Dzięki tej, tej wtyczce będzie można te zamówienie zrealizować właśnie w taki fajny sposób wizualny, gdzie Twój klient widzi, tak, że zamówienie odbywa się przy pomocy, można powiedzieć, trzech prostych kroków, tak? Pierwszy to dane i wysyłka, drugi zamówienie, trzeci to płatność. Wtyczka jest darmowa, bardzo fajna darmowa wtyczka, leciutka, a powiem szczerze, jest dużo wtyczek podobnych, płatnych, które wcale nie oferują zbyt wiele dodatkowych rzeczy. Także za chwilę pokażę Ci, jak taką wtyczkę zainstalować i skonfigurować. Zanim to zrobię, chciałbym prosić Cię o subskrypcję, łapkę w górę. Pozwoli mi to dosięgać do nowych odbiorców. Przypominam również, jest już dostępny mój kurs WordPress. Link do kursu znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu. A teraz już króciutkie intro i zaczynamy instalację i konfigurację tejże wtyczki. Link do wtyczki również w opisie tego filmu. Wtyczka, którą sobie użyjemy, nazywa się woocommerce Multi-Step Checkout. Link, tak jak mówiłem, do wtyczki w opisie tego filmu. Pobieramy tą wtyczkę sobie na dysk. Ja już mam na dysku, zaraz sobie ją zainstaluję. Obsługa wtyczki, konfiguracja jest naprawdę bardzo prosta. Wtyczka jest w języku angielskim, ale w ustawieniach wtyczki możemy sobie ją bardzo szybko spolszczyć. Dobrze, i tak już nam się wtyczka zainstalowała. Przechodzimy tutaj w settings, w ustawienia tej wtyczki. I tutaj mamy równe, również pewne rzeczy, tak, które możemy sobie ustawić. Domyślnie mamy pokaż płatności i dostawę razem. Ja to za-, sobie zaznaczam, aby to było razem. Wtedy mam zrobione, zaraz Wam pokażę, wtedy te kroki mam tylko trzy zrobione, a nie cztery.
Zaraz Wam pokażę, o co tu chodzi. Dane i wysyłka zbiłem sobie do kupy, bo jakbym zrobił oddzielnie, to w danych miałbym tylko dane, a w wysyłce miałbym tylko tą małą część, wysyłka na inny adres, więc ja sobie to zbiłem, czyli zaznaczyłem tutaj Show the billing and the shipping steps together, mam to ustawione razem. Kolejna opcja Show the order and the payment steps together, czyli zamówienie, zamówienie i, i, i płatności niech będą oddzielnie, dlatego tutaj nic nie zaznaczam tego checkboxa. Ptaszek mam zaznaczony, natomiast przy opcji pokaż powrót do koszyka, niech to będzie. I tutaj w sumie nic chyba już więcej nie zaznaczam. Klikam Save Changes, klikam sobie Design i tutaj e, mogę sobie zmienić ten kolorek. Domyślnie jest on błękitny. Moja strona jest troszkę w, w czerwieniach, więc ja sobie zrobię taki bordo. Zapisuję zmiany. Następna opcja w ustawieniach to e, spolszczenie, spolszczenie yy, anglojęzycznych słów, dane płatności, shipping. Zapisuję zmiany i za chwilę zobaczymy, jak to wygląda na żywo, na świeżo postawionej stronie. Możecie zobaczyć, strona jestem wdzięczna za raka kropka p l, jedna z moich ostatnich stron. No i jak widzicie, tutaj wszystko się ładnie już właśnie wczytało. Zamówienie, pierwszy krok, dane płatności i wysyłka, drugi zamówienie, trzeci płatności. Uzupełnimy sobie, tak tylko dla przykładu. Uwagi, no napiszę koleżance, że to jest test. Dalej.
W zamówieniu mamy Twoje zamówienie, bardzo ładnie zrobione to jest, przejrzyste. I tutaj widzicie płatności, fajniutko, na całą szerokość możemy sobie ładnie wybrać bank. Jak widzicie, wtyczka jest naprawdę kozacka, jest w stu procentach darmowa, ma kilka płatnych rozszerzeń, ale mówię, w takich warunkach, w których ja korzystam, w zupełności mi to do życia wystarcza. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli masz jakieś pomysły na kolejne moje filmy, zapraszam Cię do komentowania. Zostaw komentarz, napisz w komentarzu, co chciałbyś zobaczyć. I co? Do następnego wideo. Pamiętaj o subskrypcji, możesz to zrobić właśnie teraz. Jest to największy kanał dotyczący WordPressa w Polsce, ponad sto filmów. I przypominam również o moim kursie WordPress, link w opisie. To wszystko na dzisiaj. Cześć!